Cześć, tu TYMEK I D i w dzisiejszym odcinku będzie, no, jak sami wiecie, nagrywanie Farming szesnaście. Już mam zaparkowane i tutaj właśnie zatrudniłem pracownika, żeby nam kultywował te pole i dzisiaj właśnie będzie sianie, no i może jeszcze nam się uda, no, nawieść jakoś te pole. To nawiemy sobie teraz nawóz, o ile tu można. I będziemy składać na tego, na ten tak, yy, na ten większy siewnik. Yy, to, jest, to są siewniki, tak? Będziemy na tego Wejsztada składać. Ale nie wiem, czy to są te A. To nie będziemy, patrzcie, jak są przyczepy. Będziemy, słuchajcie, składać. Yy, nie przejmujcie się jakby co tym. To nie jest w grze. Tylko tak mam. Będziemy sobie składać na nowego traktora, a mianowicie, przepraszam was, na tego oto Sejma, nie wiem, jak to się czyta, same, czy coś takiego. Nie wiem, naprawdę nie wiem. E, tak. Mm. Na to będziemy składać. Teraz się cofamy, bo my tu mamy, to jest Hillman, tak? Hillman. Hillman. Nie wiem, jak to się czyta. Mhm. Dobra. A może... No słuchajcie, nawet jak nieźle będziemy zarabiać, to możemy wziąć, nawet to już jest moje marzenie, posiadać... A może, wiecie co? Może sobie tego pick-upa kupię? No, patrzcie, jaki on drogi. Kurczę, no czemu takie drogi wymyślili? Te pick-upy. Nie rozumiem tego. Także tu już nam kultywuje, to jest mój oczywiście jedyny traktor. Tu jest kombajn. Kombajn, no nie ma, no ma trochę zboża, ale nie. Nie będę kosić, czy coś takiego. Teraz tak. Mm. Będziemy teraz, jak widzicie, tak sobie kierować tymi maszynami. Ja lubię bardziej takie, no bo wiecie, nie trzeba machać tą kamerą. Ja ogólnie nie lubię tak, że się tak telefonem steruje.
Dobra. Postawmy sobie kombajn tu gdzieś. Bo może się nam tutaj nieźle zrobić. Dobra. Jak sami widzicie, mamy już tutaj no, całe pole kultywatorem już obrobione, nie wiem jak to powiedzieć. To teraz nadszedł taki czas, słuchajcie. E, teraz e, przyjeżdżamy tu. Odłączymy. Dobra. A, przepraszam was, ale to tak na wesoło może stać. Nas to raczej nie obchodzi. Ale jak tu jest jakiś ten taki, który szanuje maszyny i w ogóle, to dobra. E, zmieńmy sobie może. Słuchajcie, zmieniać? Nie no, wiecie co? Niech będzie tak. Niech będzie to. To już sobie włączę, że będę siał. Do tego wszystkiego oczywiście trzeba pracownika zatrudnić. W sumie nie. My to będziemy robić. E, no tak. Chciałem wam powiedzieć jeszcze parę fajnych rzeczy dotyczących tej tą gierę. E, gra jest, jak pewnie może, na pewno znajdują się osoby, które no wiedzą, co to jest Giant Software, a niektóre, które no niestety nie wiedzą, co to jest. Jest to wytwórnia, która robi właśnie taką, właśnie tą grę Farming Simulator, gdzie no robi od, no nie wiem jak to powiedzieć, od dwa tysiące, od Farminga dwa tysiące osiem do Farminga dwa tysiące dwadzieścia, to teraz wyszedł, to jest szesnastka, no stara, ale jara, tak wam powiem. Tutaj jak widzicie jest tak zaorane, no nie, tak zasiane, tak krzywo to zrobiłem, że będzie trzeba teraz chyba e, po prostu wziąć tego pedanta, żeby to idealnie wyrównał. Na szczęście nie trzeba. No, z pomocą przychodzi ten. Słuchajcie, mam tylko teraz jedno pytanie. Czy wiecie, jak się ten zbiornik napełnia? To trze-, trzeba gdzieś do sklepu jakiegoś podjechać. Napiszcie mi w komentarzach, naprawdę. Wasze komentarze są cenne. Dla mnie przynajmniej. Yy, tutaj tak, tutaj źle przez to, co mi wyskoczyło na tym telefonie. Mhm, mhm. Światło można włą-, włączyć nawet. I wczor-, i tamten os-, poprzedni odcinek to był chyba też w nocy, z czego pamiętam.
Yy, I tak, teraz sobie jedziemy, jedziemy. Mhm. Dobra. Skręcam. Muszę się jakoś tu wyrobić. I jadymy. Jadymy, moi drodzy. Jadymy. Ja będę robić tak, że jak mi pracownik już to wyrówna najnormalniej w świecie, dobrze pojedzie po prostu. To tutaj, o, tutaj trzeba będzie też pracownika wziąć, bo nie wiem, czy ja tu się bym wyrobił, ale nie. Pracownik, pracownik zrobi wszystko. To teraz tak, przesiądźmy się do kombajnu. Będziemy go teraz przestawiać. No, widzicie, mówiłem już to czternaście procent, ale nie będziemy go nigdzie ten, nie będziemy tego zboża brać, bo to na pewno nie ma sensu. Dobra. I teraz tak. Gdzie tu mamy mapę? Hmm. O. Tutaj możemy sobie zobaczyć. To jest chyba New Holland. Komia? A Sampo. Ale to jest Sampe? Czy Komia? Firma taka. Sampo, tak, Sam. Nie, Sampe. Sampe czy Sampo? Sampe. Nie, ja obstawiam, że Sampe. Piszcie w komentarzach, czy to jest Sampo, czy Sampe. Dobra. Więc teraz tak. Jedymy tutaj do kus. Chociaż nie wiem po co, kom- czemu akurat kombajnem. No ale cóż. Jak tak wymyśliłem, to tak wymyśliłem. I będziemy kosić i nasze pole. Chociaż i tak go nie skosimy, bo tu jest trawa. Także nie będziemy go kosić. Dobrze. A więc zaraz postawimy nasz kombajn piękny na uboczu. Szkoda, że jeszcze w szesnastce jeszcze nie było bizonów. Ale na pewno tu byśmy na sam początek dostali bizona. Yy, teraz tak. Zaparkujmy sobie znowu tam taką... Yy, mówiłem, że będzie parkowana taka mała przyjażdżka. Nikomu nikt mi nie zabronił. Z czego wiem. Dobra, damy sobie taką kamerkę. I jadymy do tyłu.
Najpierw tak. Po tym jak damy już tą kamerkę, to tu sobie ten. To tu, stój, stój. To tu, dobra. Odłączamy. O, nie możemy nawet to pociągnąć, czyli że nie trzeba kupywać tych głupich naczep do headerów. Mhm. To kombajn sobie tu zaparkujemy. Aha. Tu już nam nawet przez jakieś mury przechodzi, nie wiadomo co to jest. Moi drodzy. Także tak, tutaj sobie zaparkujemy. Zaraz się okaże, że to już wszystko urosło, a my parkowaliśmy dopiero kombajn, ale nie. Teraz zobaczmy sobie sklep. Ja lubię tak... O. Będziemy... Ja będę osobiście, słuchajcie, składać na tego o tu, oto case'a. Yy, ile on kosztuje? To są... My mam... Dobra. Mamy siedemdziesiąt jeden. E, więc na co nas stać? E, na nic. Bo jest tu coś, na co nas stać? Hmm. Kupiliśmy sobie nowy traktor. A więc tak. Słuchajcie, coś się stało? Nie wiem co. Dobra. Nadal. Mhm. No słuchajcie. Przesiąść się nie mogę. Co tu się stanęło? Bo kupiłem sobie ten traktor. Wiem, że składałem na tego Sejma. Jak to tam się czyta? Ale teraz zobaczmy, który to jest najszybszy. No, pięćdziesiąt pięć.